Dobry wieczór, właściwie mówię, jest 1:30, 1:30, 30 sierpnia
Tego sierpnia.
2022 roku. Ruszamy z Mursa Sichle. Mamy dosyć sporo do zrobienia. Przejść trochę szlakiem, potem poza szlaku i Gerlach zdobyć.
No to trzymajcie się znowu.
Dobra, dzięki Staszek. Na razie za dwa dni tam będziemy.
Nie ma za co. Dobra, super.
To kiedyś ja znałem, jak on tak pokazywał, jak nagrywał, mówi, raz, dwa, ale to wystarczy.
Jest polski grzebień.
Jesteśmy 2 godziny w drodze, 2 godziny 15. Przeszliśmy ponad 9 km. Na razie szlak jest no fajny, taki typowo turystyczny, wzdłuż potoku. Chłopaki idą, tam zrobili przerwę sobie na kilka fot. Wychodzimy już powoli, powoli ze strefy drzew. Niby szlak turystyczny, ale ciężko. Tu nam się odsłoniły pięknie szczyty. O, teraz elegancko. Zobacz, jak to ślicznie wygląda. My to od wczoraj na ciebie czekamy.
Nie zmarzliście?
Nie. Mamy czym się rozgrzać. Jesteśmy nad Litworowym Plesem. Bardzo pięknie. Jeszcze mamy kawałek w górę do... No cały czas mamy w górę do polskiego grzebienia. Tam gdzieś jest. No wygląda to dosyć ostro.
Tam gdzie to przełęcz.
No i stamtąd się zacznie, tak.
Coś niesamowitego, nie? W ogóle nie uciekają. Tak blisko.
Przed nami polski grzebień, jeszcze kawałek do góry i potem będziemy odbijali. No właśnie, zdjęciowe sprawy są, potem będziemy już odbijali na Gerlach. Jest polski grzebień. Pewien etap osiągnięty dzisiejszego dnia. My tam mamy zejść, tam gdzieś jest, gdzie mój palec, tu jakimś koło kamienia. Tędy, tędy będziemy szli. Tu i gdzieś tu na górę do tego, do przełęczy Tetmajera i w tamtą stronę tu jest Gerlach. Skończyły się żarty, doszliśmy do kamienia. Tutaj nagram ten kamień po lewej stronie.
Teraz tak, spróbuję pokazać, jak będziemy szli. O, tu, tak jak Marek, tu gdzieś ktoś idzie, tam jeszcze ktoś idzie tu. Tym źlebem dojdziemy. Później tutaj taką granią. Tu dalej. I za tą skałką nie widać. Jest też taki żleb z rumoszem. I nim dojdziemy do przełęczy Tetmajera. I będziemy teraz przy gerlachowskiej próbie. Tam chłopaki wchodzą, robią sobie selfie. Na szczęście to wszystko jest stabilne. Skała nie jest krucha w tym źlebie nawet to jest komin raczej, nie?
Gerlachowska próba. Jest tabliczka.
Jest? No.
Tak jest, nagrane.
Pięknie.
Zaczynamy gerlachowską próbę. A to na tą półkę trzeba wejść teraz. Chyba. Ogień wielki. No nie wiem, jak tu wejść. Czekaj, muszę się zastanowić. No, spokojnie. O kurde. To będziesz miał bonanzę, chłopie, trochę.
Ja?
Tak. Cholera. Leci?
Nie, dobra, spoko.
Przeszliśmy próbę gerlachowską, ona tam gdzieś na dole. Leciliśmy na dół tędy, przy tym kamieniu i do góry cały czas. Teraz idziemy tutaj przez ten rumusz, tam gdzie ci ludzie, do takiego żlebu. Myślę, że później na przełęcz ten żleb wyprowadzi nas i granią na Gerlach.
Jest cudnie. Chmury się podnoszą, ale nie za szybko, że mamy widoczność.
Wchodzimy w dalszym ciągu tym żlebikiem.
Dopadły nas chmury. Jeszcze mamy kawałek do przełęczy Tetmajera. W pionie myślę, że może ja wiem, 150-200 metrów. Z pół godziny, może więcej.
Nie wiem, nie pamiętam. Generalnie jak te skały, to... Znaczy tu są takie turniczki, widzisz?
Ostatnia grań Gerlacha.
Tak.
<laughs> Fajnie wygląda, piękna.
Ale pięknie.
Powoli zmierzamy do celu. Chociaż miejscami jak dla mnie jest, wiesz, za wysoko muszę. Na kolanach, nogi nie podniosę tak. Ale okej.
No, dobra, idziemy, zobaczymy tą grań trudną.
No idziemy, dobra, idziemy.
Mam nadzieję, że nie będzie aż tak trudna, żeby na nią nie wejść. Dobra, idziemy. Tak, powoli.
Spieszymy się może.
Ja to chyba tą stroną trzeba, wiesz, ja źle idę. Bogusz.
Na razie to nie dam żadnego.
Nie idź tędy, bo będzie trudno wrócić. Fajny widok. Ściana taka prawie pionowa. Super wygląda. Idziemy dalej, idziemy dalej.
Pięknie.
Co? Super wygląda.
Nieźle to wygląda, no.
No. Powiem ci, że trochę trzeba uważać. Co się robi? Tędy idziemy, Bogusz, po tych wypustach.
Tak.
Damy radę, nie? Gdzie chcesz iść, to? No nie wiem, kurde. Tutaj chyba nie będzie tragedii, zobaczymy. Powiem ci, że lipa tu jest, nie wiem, jakąś inną drogę sobie znać lepiej.
Tu też jest porażka. Trzeba się przewieszać, wiesz? Znaczy, kolejna część grani. Już nie jest daleko, ale się trochę trzeba pomęczyć. Tak to wygląda z Gerlacha. Ostatnia grań. Tam spadł. Tutaj tak samo. Właściwie tak
Tu przed...
jest trochę, kurde.
Chodź tutaj, tu będzie fajnie. Tu jak dojdziesz.
Tak?
No, nagrywaj, nagrywaj.
No dobra, idę. Zobaczę, czy mnie nie okłamałeś. Ale piękna grań. Super. A ty górą szedłeś? Jak ty szedłeś tu?
Tu? Tędy, tędy, tak.
Okej.
Tędy bokiem. Chyba nogę musisz zmienić. No. Tu jest taki. Chodź. Nie wiadomo, jakiś.
No nie wiadomo, trochę lipa. Ja sobie... No tutaj jest taka... Trochę lipa. Dołem poszłeś? Z górą.
Tak. Dobra. I takiego kroka zrobię. Dużego kroka. Zresztą tak, ty nie musisz dużego, to ja. No, znaczy ja nie poszedłem dołem, ale dołem też możesz podnieść, bo tu się schodzi.
<laughs> Jaki oszust, nie mogę. <laughs> Widać krzyż. Koniec męki.
Pięknie. No, pięknie, super. No dla mnie takie są najwyższe. Bo i wiesz, między nogami masz taki kurwa kulca, taki wysoki.
No.
Sporo ludzi dzisiaj.
Jak na Gerlach to no z 10 osób z nami razem.
Sporo, sporo. Dobra, jeszcze kilka zejść, wejść i okej.
Tak. Końcóweczka.
Jest ciekawe.
Widać już krzyż blisko 30 metrów. No, ale jeszcze trudności są.
O jest. Myślałem, że nie sięgnę nogą.
Nie, nie, spokojnie tutaj, nie. Powolutku, powolutku. Już tam ludzie się fotografują. Weszli trochę szybciej. No my to idziemy dalej.
Musimy się trzymać jak się gowona. Trochę. Tak, jeszcze 10 metrów. Jeszcze 10 metrów. Jest. O ja. No, jest.
Fajnie. W ostatni komuch. Został.
Nie. Nie.
No, teraz mnie to czeka.
Tu na górę wejść.
No nie wiem, jak chcesz dotknąć krzyża, to jakoś trzeba. Co?
Zadało mi się.
No to wejdź tym żlebem, ta dziewczyna tak schodziła.
Bo tędy to nie ma szans, ja tam nie sięgnę.
Tam jest taki wypust fajny, ale dobra, nie próbuj, za mały.
No nie będę.
Ja spróbuję tam wejść, ale też jakby co to zrezygnuję. Właśnie jakoś na rękach trzeba się podciągnąć, wiesz? Tu jest, ale kurwa dalej. Nie, ja nie ryzykuję też, bo słabo to wygląda. A lepiej zejść i znowu wejść tu naokoło.
No dobra, jesteśmy. Pusto, nikogo nie ma.
Ja pierdzielę, zobacz.
No cześć, gratulacje najpierw. Zdobyty klepnicz krzyż. No. Gerlach jest nas. Dziś 13:55. Trochę długo czasu już idziemy od momentu, jak żeśmy z Łysej Polany szli, to jest kilkanaście godzin. No ale 12, ale zaraz będziemy schodzić.
12. Pozdrowienia z Gerlacha. Na razie. Zaczęliśmy schodzić. Już trochę zeszliśmy. Powoli. No ale chyba droga daleka będzie.
Lepsze schodzenie czy gorsze? O, widoczność się zrobiła.
Tak, już. Coś się poprawia teraz, kurczę, jak my schodzimy. A tam ludzie schodzą, oni byli też na wierzchołku.
Jest, dajesz pan. Ja zacznę schodzić, jak ty będziesz tam, na tamtych następnych klamrach.
Ta się rusza, musisz uważać. Się gdzieś tu do ściany.
Po twojej lewej masz hak.
Co?
Twoja lewa i do tyłu. Lewa.
A, czekaj, tu jest lepszy, no.
Która się rusza.
Ta nie, ta tutaj, ta boczna, tylko nie ta górna, tylko ta niżej.
Patrzę do ciebie.
Ta jest okej. A tutaj jak będziesz tego, to przytul się bardziej do ściany, nie wiem. Ta tutaj, nie?
Dobra, okej. No, już jesteśmy właściwie to na nizinach. Tam, stamtąd żeśmy schodzili.
Tam przyszliśmy stamtąd.
Cali zdrowi, szczęśliwi, piona. Dzięki za wszystko.
Udało się, no również.